Bardzo mi się podoba. Jest zupełnie, są takie rzeczy, które są inne, niż się spodziewałam, które mnie zaskoczyły, ale to było zaskoczenie bardzo pozytywne.
Tutaj są ludzie, którzy nie tak jak w niektórych miejscach, że nie chcą, że przychodzą tutaj, bo rodzice ich zapisali i ten, tylko dlatego, bo chcą i robią to z pasją.
Myślałam w ogóle, że to będą tylko zajęcia aktorskie, a okazało się, że jest ich dużo więcej, że to są jednak zajęcia z różnych dziedzin i to bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Do tego jakby też robimy różne rzeczy, które może są trochę niestandardowe, których może się nie spodziewałam, ale otwierają w taki nowy sposób i pozwalają na odkrycie może jakiejś tam trochę innej swojej natury i na trochę inną zabawę, taką zabawę jakby, której ja dotąd nie przeżyłam i bardzo się z tego powodu cieszę.
Chciałam zrobić coś fajnego, artystycznego latem i szukałam w internecie i znalazłam właśnie lato w teatrze. Szukałam, gdzie są wolne miejsca i znalazłam, że w Teatrze Odwróconym są.
To the dire need to change, to change, to change. Yesterday.
No, grupa jest fantastyczna w ogóle. Jak pierwszy raz ją usłyszałam, to wydała się już tak zgrana po tych trzech dniach pracy, że dla mnie coś wspaniałego. To czysta przyjemność móc pracować z taką grupą, która się nie boi, przede wszystkim jest otwarta na poszukiwania. Ja zaczęłam dzisiaj warsztaty od takiej właśnie myśli, refleksji, patrząc na nie wszystkie, że kiedyś to było naturalne, że kobiety były razem i przebywały w swoim towarzystwie, uczyły się od siebie, dzieliły się swoim doświadczeniem, śpiewały razem, robiły różne rzeczy ciekawe, miały taki swój osobny świat. I tam spotykały się wszystkie pokolenia, więc tutaj mamy szansę też właściwie nastolatki, potem już te dziewczyny powyżej 18 roku życia, my jako ten taki łącznik i te starsze nasze seniorki, które też są wspaniałe.
They don't, they don't, they don't.
Disappear.
Pracujemy ciemniowo dzisiaj, ale w mocnym kontekście teatru.
I na końcu trzeba utrwalić obraz. I to jest tak naprawdę sio.
Myślę, że w ogóle sam pomysł, że to są dziewczyny i są w różnym wieku, do tego jeszcze seniorki, które patronują nam od początku. Pomysł genialny i myślę, że się sprawdza, bo pozwala na wymianę faktycznie doświadczeń.
Myślę, że teraz w dzisiejszych czasach trochę mało o tym rozmawiamy, bo ten obraz kobiety jest często dosyć określony. Często kobiety są trochę traktowane jak przedmioty, trochę nie do końca słuchane, jakby są wysłuchiwane, nie do końca słucha się ich o ich potrzebach, o tym, jak chciałyby żyć, w jaki sposób żyją, co im przeszkadza, co im się podoba. I myślę, że to jest też bardzo rozwijające dla każdej z nas, ale też jakby dla nas jako grupy. I to buduje fajne nowe życie.
Mieszają się różne wizje świata i różne właśnie doświadczenia świata, więc to jest takie zderzenie różnych kobiecych spojrzeń na życie, nie tylko jakby też właśnie na samą kobiecość, ale głównie na takie doświadczenie świata. Tym bardziej, że to są dziewczyny, które dopiero wrastają w ten świat i że tak powiem jeszcze lekką skórą, gołą skórą go doświadczają.
Uważam, że nie mogę się jakby do końca wypowiedzieć na ten temat, bo ktoś inny może uważać zupełnie inaczej, bo to nie jest tak ogółem można sobie powiedzieć, jaka kobieta jest i czym kobieta jest, ponieważ według każdego jest kimś innym.
We're different.
Śniło mi się taka dziewczynka, która się do nich dosiadła.
Super, ale to było super! To w ogóle było
Która się do nich dosiadła i powiedziała im, że potrafi trochę czytać. To dziecko jest w nich! To dziecko jest w niej! Podeszli do źródełka, w tym źródełku był ptak
Yesterday. So many before, so many extinct, so many before, so many extinct. So I.